Cześć, ja jestem Kasia, a dziś razem z moimi zwierzakami opowiem Wam o tym, jak chronić się przed jednym z najbardziej niebezpiecznych pasożytów dla zwierząt, czyli kleszczami. Te drobne pajęczaki stanowią poważne zagrożenie nie tylko dla naszych zwierząt, ale także dla nas, ludzi. Liczne choroby odkleszczowe mogą nieść ze sobą wiele ciężkich powikłań. Problem kleszczy niestety jest ogromny, a z roku na rok przybywa ich coraz więcej. Trzeba pamiętać, że kleszcze atakują już przy temperaturach wyższych niż cztery stopnie Celsjusza. Największa aktywność tych pajęczaków przypada zatem na wiosnę i na jesień. I to właśnie wtedy liczba zachorowań po pogryzieniach kleszczy jest największa. Nie oznacza to jednak, że w pozostałych miesiącach roku jesteśmy bezpieczni. Łagodne zimy jakże sprzyjają ich bytowaniu. Co więcej, kleszcze posiadają zdolność do przystosowania się do nowych, trudniejszych warunków. W efekcie czego nawet w miesiącach zimowych zdarza się je znaleźć na ciele naszych zwierzaków. Ocieplający się klimat sprawia, że ich warunki bytowe są coraz lepsze, a w konsekwencji my spotykamy je coraz częściej. Dlatego dziś pokażemy Wam wiele różnych sposobów na zabezpieczenie psów i kotów przed kleszczami. Omówimy je i pokażemy, jak je stosować, dzięki czemu będziesz mógł wybrać najlepsze rozwiązanie dla swojego czworonoga. Zaczynamy! Obecnie najbardziej popularnymi i najczęściej stosowanymi preparatami na kleszcze są krople w pipecie, czyli płyny typu spot-on. Działają już dwadzieścia cztery godziny po aplikacji, która jest bardzo łatwa i zupełnie bezbolesna. Pamiętajmy jednak, że krople mogą powodować reakcje alergiczne, dlatego po ich zastosowaniu uważnie obserwuj swojego psa i kota. Ten rodzaj ochrony możemy stosować już dla szczeniaków od drugiego miesiąca życia. Preparat w większości przypadków działa przez okres czterech tygodni, dlatego wystarczy, żebyś aplikował go raz na miesiąc przez cały sezon kleszczowy. Aby krople były skuteczne, nie kąp zwierząt na kilka dni przed i po. Użyty szampon wypłucze zastosowany preparat. Uważaj także, aby zarówno psiaki, jak i koty nie wylizywały się w miejscu podania płynu. Krople aplikujemy bezpośrednio na skórę zwierzaka. Pokażę Wam, jak to zrobić na Zenie. Zen, chodź do mnie. Chodź. Tutaj, siad. Super. Preparat skrapiamy na karku lub między łopatkami, ponieważ w tych miejscach pies nie będzie mógł się sam wylizać, co mogłoby doprowadzić do zatrucia. U większych psów stosujemy krople także na całej długości kręgosłupa. Rozchylamy sierść, uważamy, żeby preparat nie spłynął po ciele i rozprowadzamy po karku w kilku miejscach. Krople dobieramy w zależności od masy zwierzęcia. Znajdziemy preparaty dla mniejszych i większych psów, jak i kotów.
Spraye bardzo często zawierają te same składniki czynne co krople. Różnią się jednak sposobem aplikacji. Ja dzisiaj opowiem Wam o preparatom przeciwko kleszczom i pchłom dla psów i kotów w sprayu. Dzięki odpowiednio dobranym składnikom podłoża tworzy na powierzchni skóry zwierzęcia warstwę ochronną zabezpieczającą przed ponowną inwazją ektopasożytów. Właściciel rozpyla najpierw na kocie, potem na psie preparat. Wystarczy, że rozpylisz i wetrzesz substancję, odgarniając sierść pupila tak, by płyn znalazł się na całej sierści. Dokładnie rozprowadź preparat na skórze grzbietu, pleców, karku, na bokach, brzuchu i nogach. Pamiętaj o omijaniu okolic oczu i uszu naszych zwierząt. Ten prosty zabieg zabezpiecza czworonogi przed inwazją insektów na długi czas. Pies zyskuje ochronę do trzech miesięcy, natomiast kot do sześciu tygodni. Produkt ma wodoodporną formułę, dlatego tuż po dwóch dniach od rozpylenia substancji możesz pozwolić swojemu psu na kąpiele. Pamiętaj jednak, że w zależności od preparatu ich czas stosowania może się różnić. Podobnie jak w przypadku kropli, dobieraj je ze względu na masę i wiek swoich zwierząt. Wybierając obrożę, pamiętaj, aby dopasować ją do swojego zwierzęcia. Obroża przeznaczona dla kociąt i szczeniaków niekoniecznie musi się sprawdzić w przypadku dorosłych czworonogów. Wiek i rozmiar kota jest zdecydowanie najważniejszym kryterium, którym powinieneś się kierować. Ich czas działania jest naprawdę różny. Niektóre działają przez miesiąc, kilka tygodni, a nawet do ośmiu miesięcy. W przypadku naszej obroży insektobójczej Frexin dla kota jest to dziewięćdziesiąt dni, a dla psa okres ochronny trwa między siedem a osiem miesięcy. Tego typu produkty chronią zazwyczaj już po czterdziestu ośmiu godzinach od zastosowania. Pamiętajcie, że obroża nie służy do zapinania smyczy, a do stałej ochrony. Dlatego zarówno pies i kot powinny ją nosić cały czas, dwadzieścia cztery godziny na dobę. Szampony przeciwpasożytnicze są świetnym uzupełnieniem stosowanych kuracji. Wspomagają ochronę psów i kotów, nie tylko przed złapaniem niechcianych kleszczy, ale i pcheł. Znajdziecie ich szeroki wybór także dla psów ze skórą wrażliwą i skłonną do podrażnień. Frexin posiada właściwości pielęgnacyjne, a dzięki zawartości witamin A i E łagodzi i nawilża skórę. Podobnie jak z innymi produktami, uważnie dobieraj dawki do wieku i masy zwierząt. W przypadku niektórych szamponów istotna jest ochrona ciała, dlatego pamiętaj, aby dokładnie przeczytać informacje zawarte na produkcie, a w razie wątpliwości skonsultuj się z lekarzem weterynarii.
Odpowiednie stosowanie preparatów przeciw kleszczom jest skuteczne, lecz niestety mimo wszystko czasem może się zdarzyć, że nawet najlepiej zabezpieczony zwierzak złapie niechcianego pasożyta. Kiedy już spotka Cię ta nieprzyjemna sytuacja, warto, żebyś był przygotowany. Do wyrwania kleszczy najlepiej sprawdzą się specjalistyczne sprzęty, dzięki którym będziesz mógł samodzielnie i precyzyjnie go wyciągnąć. Mowa tutaj o różnorodnych pęsetach, szczypcach i kleszczołapkach. Pomogą Ci w bezpiecznym i szybkim usunięciu pajęczaków. Usuwają wszystkie kleszcze bez względu na ich wielkość i umiejscowienie. Nie urywają i nie pozostawiają w skórze hypostomu oraz nie ściskają odwłoka kleszcza, co minimalizuje ryzyko zakażenia patogenami chorobotwórczymi. Jeśli znajdziesz pasożyta na ciele swojego psa czy kota, staraj się działać szybko. Jeśli po kilku dniach po jego usunięciu pojawią się niepokojące objawy, jak między innymi ospałość, apatia, brak apetytu, dyszenie, ciemne zabarwienie moczu, skontaktuj się z lekarzem weterynarii w celu sprawdzenia, czy Twój czworonóg nie zaraził się chorobą odkleszczową. Więcej o preparatach przeciwpasożytniczych przeczytasz na naszej stronie w w w kropka zooart kropka com kropka p l. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał. Więcej porad już wkrótce.